Na początku, gdzieś tam w pierwszej połowie wydawało się, że taki mecz chyba do pierwszej bramki, bo dużo było wrzutek w pole karne, dużo było gdzieś tam walki, ale wydaje mi się, że mało klarownych sytuacji. No w drugiej połowie to się otworzyło. Niestety otworzyło się na korzyść Hutnika, no i my tylko z tego karnego jedną bramkę zdołaliśmy wbić dzisiaj.
To znaczy tak, ja zacznę może od końca i zacznę, nie wiem, czy czymś popularnym i czymś, co mi w jakimś tam stopniu zaszkodzi, ale powoli zaczyna mnie irytować. Jedną, no może nie jedną, jedną jedyną opcją, która zabija we mnie chęć tej pracy, zabija we mnie to, że poświęcam temu całe swoje życie, podporządkowuję całe swoje życie, to jest zachowanie naszych sędziów, którzy domagają się szacunku, którzy domagają się tego, żebyśmy, nie wiem, stali przy linii i respektowali każdą ich błędną decyzję. I ja tak jak mówię, do tej pory miałem do tego meczu 3 żółte kartki, wszystkie za błędne decyzje sędziów, tak? Czyli za błąd, prosty błąd popełniony przez sędziego, który zwracam uwagę, że było inaczej. Dzisiaj dostaję żółtą kartkę po meczu, nie wiem dlaczego, jestem zły, bo przegrałem mecz i idę podziękować trenerowi drużyny przeciwnej. Dostaję żółtą kartkę, nie wiem dlaczego, może dowiem się z protokołu meczowego. Za chwilę dostaję czerwoną kartkę za to, że spytałem się sędziego, za co dostałem żółtą kartkę. Nie wie, nie ktoś mi udowodni i nagra, że czerwoną kartkę dostałem za coś innego. Przedstawi nagranie, ale tak jak mówię, zaczyna mnie to trochę irytować, zaczyna mnie to trochę męczyć. Ja nie mam zamiaru przestać reagować emocjonalnie na to, co się dzieje na boisku, bo ja piłka nożna i trenowanie jest moim całym życiem od momentu, kiedy pierwszy raz poszedłem na trening i ja jak przestanę się tym emocjonować, przestanę się w to angażować emocjonalnie, to sobie po prostu dam z tym spokój, więc nie będę nie reagował aktywnie czy emocjonalnie przy linii i to się nie zmieni, ale chciałbym, żeby jeśli sędziowie wymagają szacunku od nas, to też szanowali nas drugą stronę.
No tak, to potem tak, wróćmy do meczu.
Wracając do meczu, wiedzieliśmy, że nie możemy się tutaj otworzyć. Wiedzieliśmy, jakim potencjałem dysponuje Hutnik, wiedzieliśmy, w jaki sposób gra Hutnik i naszym pomysłem było to, żeby to trochę uszczelnić i poczekać na swoje okazje. I takowe w pierwszej połowie mieliśmy po stałym fragmencie, w drugiej połowie powiedzmy ten mecz się szybko otworzył po gdzieś tam strzale z dystansu zawodnika Hutnika i dość może nie przypadkowej, ale Bramce, która nie powinna się zdarzyć. Ale ja ten mecz oceniam bardzo solidnie. Uważam, że gdzieś tam przeciwstawiliśmy się w niezły sposób. W porównaniu z poprzednimi meczami wyglądało to zdecydowanie lepiej, jeśli chodzi o organizację gry. I tak jak już powiedziałem, budujmy na takich meczach, budujmy ten zespół, niwelujmy błędy, naprawiajmy to, co nie funkcjonuje, ale po takich meczach nie chciałbym, żeby zawodnicy wychodzili tu z szatni ze spuszczonymi głowami, bo naprawdę uważam, że warto było przyjść tu dzisiaj na ten pojedynek i warto było go oglądać, bo on był ciekawy.
Patryk, no jak możemy podsumować ten mecz? Był to, tak jak przed chwilą powiedzieliśmy, mecz solidny w naszym wykonaniu, też powiedział to trener. No ale za samą solidność punktów nie dają i ostatecznie dzisiaj o tą jedną bramkę okazujemy się gorsi.
Myślę, że czujemy duży niedosyt, bo tak jak powiedzieliśmy sobie przed nagrywkami, naprawdę solidny mecz w naszym wykonaniu, cios za cios. Gramy naprawdę dobre spotkanie. Od minuty 48, czyli od momentu stracenia pierwszej bramki do momentu stracenia drugiej bramki, czyli do minuty 65. Przez ten lekko ponad kwadrans gramy coś, czego nie trenujemy. Gramy zupełnie coś innego niż w pierwszej połowie, a to, co graliśmy w pierwszej połowie, po prostu funkcjonowało i to nas zgubiło. Te ponad 15 minut.
Czego tutaj zabrakło twoim zdaniem? Bo może nie było tych sytuacji dużo, ale jakieś były. Na pewno no, miał Mikołaj, miał na przykład Maciek Nalejs gdzieś tam z głowy, dobrze obronił bramkarz Hutnika. No ale właśnie nie wiem, czy to tylko jakby skuteczność, czy czegoś myślisz jeszcze tutaj nie dołożyliśmy, żeby z tego meczu jednak tutaj stąd z Hutnika wywieźć co najmniej jeden punkt.
No myślę, że ta zmiana koncepcji gry to było kluczowe, bo fajnie gramy po ziemi, fajnie w pierwszej połowie, fajnie gramy po ziemi, fajnie szukamy gdzieś tam kombinacyjnej gry w bocznych sektorach. Nie wiem dlaczego w drugiej połowie gramy przez te 15 minut gramy zupełnie coś innego. Próbujemy grać długie piłki za plecy. Często bywaliśmy spóźnieni, jeżeli chodzi o zebranie drugich piłek, no a to napędzało zespół Hutnika.
Jeszcze na koniec chciałem zapytać Ciebie o Twoją indywidualną postawę, jak ją oceniasz, bo wydaje mi się, że co najmniej no, jakby w ostatniej kolejce, wiadomo, mecz zupełnie inny, no, wysoko wygrany przez nas, ale zostałeś nominowany też do jedenastki kolejki, więc docenili też powiedzmy obserwatorzy tej ligi Twoją postawę. Dzisiaj wydaje mi się też, że też wyglądało to dobrze i no, liczymy, że na pewno będzie szło jeszcze lepiej i staniesz się takim prawdziwym liderem środka pola w Błoniance.
Miejmy nadzieję, ja na to liczę, no ale najważniejsze jest to, żebyśmy punktowali, tak? Żebyśmy w takich meczach jak dzisiaj co najmniej punkt wywozili ze stadionu Hutnika, bo myślę, że spokojnie na to zasłużyliśmy. Jest fajny zalążek, dobrze to wyglądało. Mam nadzieję, że z meczu na mecz będzie wyglądało coraz lepiej. Chciałbym też, żebyśmy usystematyzowali się trochę, Abyśmy zaczęli regularnie punktować z zespołami z górnej połowy tabeli. No i trzymam za to mocno kciuki.